Dziecko umieszczone w inkubatorze często wymaga wsparcia wielu innych urządzeń. E, układ oddechowy wspomagamy na tyle, na ile jest to konieczne. U e, najbardziej niewydolnych oddechowo dzieci konieczne jest stosowanie respiratora. E, u dzieci, które potrafią same oddychać, natomiast to oddychanie nie jest e, wystarczające, stosujemy inne urządzenia wspomagające oddychanie. Po to, żeby móc podawać leki, nie możemy ich podawać doustnie. Musimy założyć dojście dożylne, do którego leki najczęściej podawane są we wlewach, do czego potrzebne są nam pompy infuzyjne. Oprócz tego e, brak możliwości ssania, e, oddychania i koordynacji tych czynności powoduje, że dzieci maleńkie mają zakładaną sondę do przewodu pokarmowego po to, żeby od pierwszych minut życia mogły być karmione pokarmem mamy. Niemniej jednak niedojrzały przewód pokarmowy nie jest w stanie wystarczająco dobrze funkcjonować i zapewnić pokrycia całego zapotrzebowania drogą przewodu pokarmowego, w związku z czym również podajemy żywienie pozajelitowe. Potrzebne są do tego i specjalne pompy, i specjalne wkłucia. Dzieci często na początku leczenia wymagają również leczenia żółtaczki, w związku z czym stosujemy lampy do fototerapii. I jest tych sprzętów tyle, ile jest nam potrzeba i do leczenia, i do monitorowania. W związku z tym założone są jeszcze dodatkowe kable, które mierzą saturację, czynność serca, częstość oddechów i ciśnienie tętnicze. I to, to są te najczęściej używane sprzęty.